Cześć, udajemy się właśnie na drugą stronę jeziora Curyskiego, do miejscowości Siebnen, żeby zobaczyć jedną z charakterystycznych rzeczy w Szwajcarii. Jeśli myślicie, że jedziemy zobaczyć góry szwajcarskie, no to jesteście w błędzie, ale jeśli pomyśleliście o krowach, to jesteście bardzo blisko, ponieważ jedziemy zobaczyć jurne szwajcarskie byki, a największy z nich ma nazywać się Asterix.
Asterix był główną nagrodą turnieju Siebner Herbstschwinget, turnieju zapasów szwajcarskich. Zawodnicy próbują przewalić przeciwnika na plecy, trzymając się za charakterystyczne portki. Sport jest popularny w Szwajcarii. Na ten lokalny turniej zgłosiło się 170 zawodników.
Czego tam nie było? Był Asterix. Byli mocujący się, obmacujący faceci. Byli zawodnicy uciekający z ringu. Byli szalejący kibice w liczbie 3100. Były cheerleaderki. Była zacięta walka.
Zawody wygrał Nützli Reto z Pfäffikonu. Był to już jego trzeci triumf w tym turnieju rozgrywanym od 1933 roku, choć sięgającym korzeniami co najmniej XIX stulecia.
To już wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, a jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, zróbcie to koniecznie. Znajdziecie też nas na Facebooku i Instagramie. Trzymajcie się!